Tutaj w Wilkowyjach nigdzie nie ma, nie? Słuchaj, tutaj po dwudziestej to nawet psy normalnie przestają szczekać.
Dobra, yy, powiem wam.
Tato, proszę cię.
Ale co? W własnym domu chyba mogę jakieś pytanie zadać, nie? Nie, bo proszę pana, chodzi o y, reżyser. No bo ja rozumiem w filmie reżyser, no to tam kamerą pokręci coś tam tego, tego. Ale w teatrze? No bo w teatrze co? Ten autor na napisał tę sztukę, aktorzy się być może ponauczali na pamięć. No to po co reżyser?
Matko.
No.
Człowieku, to jest super pytanie normalnie. No właśnie stąd biorą się wszystkie nadsensy i cała wartość dodana w teatrze. Bo plącze się tam jeden facet, co wcale nie jest konieczny. Zupełnie jak ci goście w Atenach, co nie mieli nic do roboty i wymyślili całą filozofię normalnie. Tak jest!
A propos, czy pan długo w Wilkowyjach?
Nie wiem, aż mnie Klaudia nie wyrzuci.
Nie no, co ty możesz tu siedzieć ile chcesz.